Hej, witam was w kolejnym odcinku z Hollow Knighta. E, zaczniemy sobie wyjątkowo w królewskich pograniczach, tak? Dobrze zapamiętałem lokację. Ogrody Królowej. E, królewskie pogranicze były tu. No dobra. Trochę się walnąłem, przyznam. E, ale zaczynamy sobie tutaj, e, ponieważ w pierwszej kolejności... Jejku, jak mnie tu dawno nie było, swoją drogą. Naprawdę, wiele odcinków z tego, z tej lokacji nie było. Wiem, bo yy, mówię to dlatego, że nie pamiętam praktycznie tych dróg w ogóle. Tu widzę, że muszę, musimy iść do góry, w prawo, do góry, w lewo. Spoko. To pamiętam, że się zapadało. Tyle zapamiętałem i na tym się to kończy, że tak powiem. No cóż, co poradzić. A właśnie, możemy stestować nowy płaszcz. Pyk. Działa pięknie i możemy stestować nową umiejętność. Jak widzicie, robaczek padł na hita. Efekt był ładny, dźwięk wydaje mi się, że też. Mówię wydaje mi się, bo oczywiście tego nie wiem. Gram bez dźwięku, jak dobrze wiemy. No ale cóż. Mm, pędzimy sobie od razu do tego tajemniczego przejścia, bo skoro mamy cienisty płaszcz, czy jak on tam się nazywał? Płaszcz mroku? Nie wiem, cienisty chyba. Aż sprawdzę. Mm, hmm, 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 hmm. Cienisty płaszcz, dobrze pamiętałem. Ojejku. Żeby mieć takiego zeza w skakaniu, to trzeba być mną normalnie. Co ja robię? Ej no, to jest tak specjalnie zrobione, żeby się tylko odbijać głową. Pyk. Piękny skok. Wszystko pięknie, ładnie. Się udaje. No i pięknie. Powiedzcie, że to było tu, a nie, że się naparkurowałem na marne. E, tak, to było tu, jejciu. Nie wiem, jakim cudem zapamiętałem, jakkolwiek to dziwnie nie zabrzmi, zapamiętałem na pamięć, ale uwaga. Nie przebija mnie i teraz pyk. Pięknie. I zwiedzamy sobie nową lokację. Znaczy lokację, no nową część lokacji, którą już mieliśmy, ale powiedzmy, że nie zagłębiamy się w to takie, w takie szczegóły. Wow, myślałem, że tu też są kolce i dlatego tak byłem y, rozważny, powiedzmy, z tym wszystkim. O! Czemu mi się... Oj! O, no dobra, nie byłeś ciężki. Aha, to jeszcze nie koniec. O, kolejny. Witam. Uuu, jak miło. Klow, witaj. O, i kolejny. Auć.
Ten płaszcz jest genialny. Dosłownie przeszywam się przez przeciwników. Ojoj. Tak czułem, że tu będzie coś cięższego. To jest jakiś zdradziecki lord. Co to jest? E... Okej, on jest mocny, ale widzę, że da się go łatwo unikać, pod warunkiem, że ma się już ten płaszcz, nie? Kto by się spodziewał, że akurat tu mi się to przyda. Oj, tu mi się oberwało, ale na szczęście nie dostałem obrażeń dzięki naszemu, dzięki naszemu amuletowi. Powiem wam, że nie chciałbym na nim zginąć. I to tak bardzo bym nie chciał. Au? Okej, to było dziwne. No dawaj, dawaj, chodź, chodź tu. Ech, pobiłyby go trochę te yy, nasze bąbelki. Ojć, to mi się nie podobało. To mi się jeszcze bardziej nie podobało. Tak, to jest typowo podcienisty płaszcz. Szybko, leczymy się. Ajdź. To bije za dwa? Aha. Mapa zaktualizowana. Kto by pomyślał? Ale powiem wam, że ten boss jest strasznie wytrzymały. Ja naprawdę dużo mu obrażeń tam zadałem. Jeszcze mam nowy miecz, przypominam. Hmm. Ała. Jeszcze mnie biją. Ech. Co poradzicie? Ale zdradziecki lord to jest jeden z cięższych bossów, jakiego dotychczas spotkałem. Wiadomo, jest nowy, nie zdążyłem się na nim, powiedzmy, wytrenować, ale mimo wszystko zaskoczył mnie. Myślałem, że będzie znacznie łatwiej. A się okazuje, że on jest akurat na ten poziom gry, który mam aktualnie. Czyli kiedy zdobyłem yy, ten, ten, yy, cienisty płaszcz. Coś przeoczyłem chyba. Nie, nie cienisty, tylko... A może dobrze powiedziałem? Sam już nie wiem. Chyba cienisty. Ale nie, nie, ja przede wszystkim nie wiedziałem, że ten laser bije za, za dwa H P. Gdybym wiedział, to po pierwsze, lepiej bym go unikał, to przede wszystkim, ale no trochę mnie to zaskoczyło, nie ukrywam. Będę z nim od razu walczyć, czy... Nie, najpierw te wszystkie modliszki. Dobra, fajnie, naładuję sobie e, trochę magii. Tu będzie kolejna? Oczywiście. Au. O, dziękuję. Klof, nie? Ona chyba tak była. Fajnie, że mogę go bić, zanim się jeszcze pojawi. Doceniam. Jeśli się tu nie rozproszę, to mam dużą przewagę. Wystarczy go ładnie timingować.
Au. No dobra. Tu mi się nie udało go ładnie stimingować. Jeszcze nie nauczyłem się tego jego ataku. Auć. Mhm. To mi się nie podobało. Zdecydowanie. Auć, to jeszcze bardziej mi się nie podobało. Czy on każdym atakiem bije za dwa, czy... Nie, tym bił za jeden. Uwaga. Szybko uciekamy. Dobra. Cienisty płaszcz ładnie użyty, ponownie. O, podwójnie. To ciekawe. Nie spodziewałem się. Nie ukrywam, zaskoczył mnie. Niestety negatywnie mnie zaskoczył. Ale fajnie, że ona nam pomaga, bo teoretycznie możemy go brać na wyczekanie i on nam nic nie zrobi. Tak w teorii. Czy ona go zabiła? E, on ją uderzył, czy ona go? Ja się uleczę szybko, bo nie wiem, co, czy on jeszcze nie odżyje albo coś. Nie, ona umarła. Klow, nie. Poświęciła się dla nas. Czajcie? Zastanawiam się, czy mogłem zrobić coś, żeby nie doprowadzić do tego. Ale smutno i nawet nie mogę poczytać jej myśli, ani jego. Mm. No dobra, no to musimy iść dalej. A tu widzę, że będzie jakieś pomieszczenie do góry chyba. Hmm. Ale smutek. Ojeju, jeszcze się głupio uderzyłem. Ona była taka, wiecie, że podziwiała nas i w ogóle. Ale mi się smutno teraz zrobiło przez to, że ona zginęła. Co to jest? Ha. Dziwne. Kim ty jesteś? Mm, sekretne przejście jakieś? Coś? Mm, podłoga się nie trzęsie. No dobra, to idziemy do środka. O! To coś ciekawego. Sekretnych... O! Czy tu coś było? Hmm. Tu się chyba tak po prostu sypie, ale przejścia tam nie ma. Szkoda. Hmm. No tu na pewno będzie za którymś razem przejście. Oni tak specjalnie robią, żeby nikt się nie skapnął. O, tu coś? Hmm. Do góry też nie.
Ciągle nic. E... Cześć? Dlaczego jestem taki wolny? Czy ja mogę iść tam dalej? Czy to jest jakiś kolejny boss? Czy ktoś kolejny mi tu umrze? Nie, mogę jej posłuchać. Okej. O Jezu.
Akomania.
Czemu ona tak przerażająco otworzyła oczy? Biała dama. Och, a któż to przybywa? Daleką drogę przebył, aby mnie odszukać. Czy potrzebuje mojej pomocy? Czy może całkiem przypadkowo jego wędrówka zaprowadziła go do tak ważnego miejsca? To prawda, prawda, że byłeś wyczekiwany. Nie, być może to stwierdzenie nie jest trafne. Prawdziwy wybraniec taki jak ty był wyczekiwany. Mam dla ciebie dar długo trzymany dla kogoś takiego jak ty. Połówka całości, gdy jej części zostaną złączone, wielka moc zostanie przyznana, a na czekającej drodze wielka moc będzie ci potrzebna. Połówka czegoś. Hmm. Połówka czego? Uuu, coś grubego. Biały fragment. Czy to jest jakiś element dodatkowej magii?
Akomania.
Ach, ta istota u twego boku, naiwnością byłoby uznać ją za przyjaciela, ale mimo to oboje was łączy pewne podobieństwo. Bardzo nikłe, chociaż yy, chciałoby się rzec. A ponieważ teraz trzyma cię ono blisko ciebie, wnioskuję, że stałeś się częścią rytuału tego szkarłatnego klanu. Jakże niefortunny moment wybrali sobie na przybycie do naszych ruin. Wspomóż ich w ich działaniach, jeśli taka jest twoja wola. Jednak pamiętaj o najważniejszym zadaniu, o które błaga cię to królestwo. Coś jeszcze mi powiesz?
Elare.
Zmierzyłeś się z dziewczęcym dzieckiem? Jest to twardy przeciwnik, potężny umysłem i ciałem, uderzający odbicie swojej matki, mimo iż owe spędziły razem niewiele czasu. Nigdy nie miałam za złe romansu Wyrma ja- jako wymiany. Prawdę mówiąc, darzę sympatią narodzoną z niego istotę. Gdyby wasze drogi kiedyś się zeszły, myślę, że zyskałbyś potężnego sprzymierzeńca. O kim ona mówi?
Merma.
Poprzez me korzenie wyraźnie wyczuwam słabnięcie naczynia. Wyniknąć z tego mogą jedynie dwie rzeczy. Pierwsza jest nieunikniona przy aktualnym stanie rzeczy. Upadek. Wszystkie umysły zatracone w tej groźnej, w tej groźnej pladze. Druga, którą ja bym preferowała i którą wymagałabym twej pomocy, zastąpienie. Błagam cię, zastąp naczynie. Jego domniemana moc została przeceniona. Zostało zbrukane przez wypełniającą je ideę, ale ty, ty jesteś wolny od takich skaz. Ty jedyny mógłbyś utrzymać w sobie to coś.
Akomanya.
Przyjmij ode mnie to ostrzeżenie. Naczynie samo w sobie może być słabe, ale jest znacznie wzmocnione przez siłę w nim drzemiącą. Aby je zastąpić, potrzebna jest ogromna moc. Przygotuj się dobrze, nim podejmiesz się tego wyzwania.
Pianero.
Strasznie dużo ma tekstu. Eee... Przygotuj się dobrze, lecz nie zwlekaj. Jeśli naczynie pęknie przedwcześnie, ta plaga zostanie uwolniona z furią i potęgą nagromadzoną przez wieki uwięzienia.
Pianero.
Okej, w końcu przestała gadać. A o czym myślisz? A więc on potrafi wejść do umysłów innych? Zatem pieczęcie mogą zostać zerwane przez jego ostrze. O! Czy to oznacza, że moje ostrze może mieć wpływ na jakąś finałową walkę? Ho, chyba tak. No ale dobra. Zobaczmy sobie ten nowy itemek. Mm. Okej, nie ma go w naczyniach dusz. A, widzę. Dobra, widzę je już. Ostatni amulet. Za pięć? Fragment białego amuletu nie może zostać przypięty. O, a i tak mi pokaże, że tylko na ławce mogę. Mm. Śmiesznie. Mogę cię uderzyć? Niezbyt chyba. No dobra. Ciekawe to było. Szkoda, że żeby się tu dostać, musiałem poświęcić yy, ten... Klof. Taka... No nie wiem, mogli ją oszczędzić. Chociaż Kowala w sumie mogłem oszczędzić, to może i kogoś musieli poświęcić z tej dwójki. Jeszcze Zołta chcieli poświęcić. <gasps> Duszek! Klof! Wow, to było coś! Prawdziwa walka potężnych wojowników. Taka zaciekła, taka wysublimowana. Miała w sobie wszystko, co mogłabym sobie wymarzyć. Dziękuję za wszystko, mój przyjacielu. Jak na tak małego robaka swoją postawą dajesz inny wiel- innym wielki przykład. Z pewnością jeszcze się spotkamy. Chciałbym sprawdzić, co ona myśli, ale boję się, że ją zjem moim mieczem. Dlatego nie chcę tego robić. O, i mam nowe przejście. To fajne. Aha, to jest ten skrót. Dobra, to ma sens. No to cóż. A, no tak, zapomniałem. Wracamy sobie na ławeczkę i sprawdzamy, jak to wygląda na mapie. Czy jeszcze czegoś mi tam brakuje? Może? Kto wie. Widzę, że... No, nieważne. Chciałem powiedzieć, że tą stroną będzie łatwiej wracać, niż wcześniej się tutaj szło, ale jak tak patrzę na całokształt, to jest równie irytująco. Albo i gorzej nawet.
A wezmę sobie tą magię. Czemu nie? Mam mało życia. Dobra, tu już mnie nic nie zabije po drodze. Przynajmniej nie powinno. Hmm. Co tam jest? Au. Od kiedy wy się... Skąd one się tu wzięły? Ich tu nie było wcześniej. Czy były? A, to nie jest nic szczególnego. Mm. A tutaj? Tu było zjełczałe jajo, z tego co widzę. Um, ty wybuchałeś, nie? Oczywiście. Aha, dobra, ty nie wybuchałeś, ty po prostu zostawiałeś po sobie takie główienko. Szkoda. Mm, hmm, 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 hmm. Tu jest coś do góry. Czy ja tam byłem? A, my już tu wchodzimy w mglisty kanion. Hmm. Średnio mi się to podoba. Nie wiem, czy w mglistym kanionie też nie było jakiegoś takiego przejścia magicznego, tajemniczego, ale nie chcę tego sprawdzać, bo nie mam pewności. Jak będę mieć pewność, to możemy tam pójść. Może wiecie, to mi napiszecie w komentarzu. Kto wie. Nie ukrywam, byłbym wdzięczny za to. Na dół czy... Na dół, okej. Ech, oczywiście, że musiałem oberwać i to podwójnie. Idź stąd. Precz. Hmm. Ciekawe, czy gdybym sam go zabił, bez Clove, znaczy, że ona nie zadałaby ostatecznego ciosu, to czy dzięki temu mógłbym ją oszczędzić w jakiś sposób? Znaczy oszczędzić, no wiadomo, nie ja ją zabiłem, tak, ale wiecie, o co chodzi. Mm, hmm, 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 hmm. Nie widzę tam więcej przejść. Okej, to na swój sposób dobrze nawet. Mm, bo to oznacza, że mamy cały zielony szlak, przepraszam, ogrody królowej już odhaczone. Ale nie wiem, czy tu czegoś nie będzie, w, w zielonym szlaku właśnie, bo ja tak cały czas o nim myślę. Cały czas wydaje mi się, że tam coś jeszcze będzie. Tylko nie wiem co. Hmm. A jak to jeszcze spojrzę... Tam było jakieś przejście do góry, widzicie? Z jakimiś kolcami. Znaczy jest takie poszarpane nad tym miejscem, powiedzmy. Hmm. Dziwne, dziwne, nie ukrywam. No ale dobra, uznajmy, że oleję to póki co. I możemy się udać... Może tu? Hmm, hmm, hmm. Czy tutaj? Tu będę bardzo długo szedł. Chociaż w sumie nie aż tak długo. Dobra, pójdziemy najpierw do kryształowego.
O, w sumie nie wiem, po co chciałem się przenieść. Mogłem iść normalnie rogaczem, a z jakiegoś powodu uznałem, że tak będzie mi szybciej. Dziwne. Nie wiem, skąd się wzięła u mnie ta dedukcja, ale no cóż. Trzeba się z tym pogodzić. Przypominam jeszcze prawdopodobnie w środku filmu, że jeśli chcecie wspierać mój kanał w każdy możliwy sposób, albo ogólnie mnie, to możecie zostawić oczywiście łapkę, wiadomo, subskrypcje też będą mile widziane i w ogóle.
<sighs> Bafanada.
I będę za to bardzo wdzięczny przede wszystkim, bo jednak jest to coś ważnego, o co myślę warto dbać. A widzę, że ostatnio moje filmy bardzo ładnie się, się przyjmują i też bardzo ładnie je oglądacie, więc cóż, chyba o czymś to świadczy, nie? Mm, hmm, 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 hmm. Teraz tylko jak tam się dostać tak mądrze i z głową? Czy ja nie uderzę w nic od dołu? Um, hmm, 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 hmm. Chyba nie. Jak tu y, zdaszuję się, to będzie jeszcze dobrze. Okej, zdążyłem. Okej, tu widzę, że jest najdłuższe przejście. O, no właśnie. E, momencik. A, myślałem, że tu coś było. No dobra. O, to jest to długie przejście kryształowe. Jejku. I tak, tu jest coś do góry, tylko to jest... Aha, ja tu już byłem. E, nie, to nie jest to przejście, to jest jeszcze inne. Jejku. Pamiętam, jak tu byłem za pierwszym razem, kiedy nie, kiedy nie miałem double jumpa. To była tragedia. Um, do góry, okej. O, ciebie to pamiętam. Jeszcze pamiętam taką śpiewającą. Mm, to chyba było konieczne. Jeszcze do góry i w prawo. Dobra. Jakoś się musimy tam dostać, a ja muszę go szybko... O właśnie. Prawie zapomniałem, że da się je tak zabić. A tych chyba też się dało, tych biegających tam z kryształami. Tylko trzeba było do tego użyć yy, magii tupnięcia chyba, jak się nie mylę. Aha, ja tu mam zablokowane przejście. Serio? Ech. Czy muszę się tędy przebijać? Naprawdę nie ma tu jakiejś dźwigni, żeby to wyłączyć? Dobra, dalej do góry czy w prawo już? Jeszcze do góry, okej. No to idziemy. O, i teraz od góry będziemy musieli iść tutaj. O nie, czy to jest to przejście? Nie, to jest jakoś bardziej w lewo. A nie, to jednak jest to przejście. Ech, no cóż.
Czyli jeden, jedno z przejść to jest fałszywy alarm. No szkoda. Au. A to przejście? To jest pewnie to, co już mam zaznaczone? Nie, to jest jakieś inne. Ale też takie, z którym potrzebuję double jumpa. Znaczy do którego potrzebuję double jumpa. O! A was tak pół na pół kojarzę. Czy ja cię zabiłem pierwszy raz, czy zabiłem cię na tyle dużo razy, że już mi się zaliczyłeś do bestiariusza? Ja tu byłem? Byłem tu chyba, co nie? Czy nie? Nie no, musiałem tu być, jak tak teraz patrzę na tą mapę. Jest to co najmniej oczywiste. Mm, a to przejście gdzie jest? Hello? To jest gdzieś tutaj, w tym miejscu. Hmm. Okej. Widzę, że znowu mamy ciebie. Czemu on ucieka? Aha, no to już wiem. Ech, czuję, że to mnie donikąd nie prowadzi. Powiem więcej. Okej, wracamy prędko po cięciu. Um, na ten film to myślę będzie tyle. Co chciałem, to zrobiłem. Dostaliśmy się do zielonego szlaku, straciliśmy klof, był nowy boss. I to powiedzmy sobie szczerze dość trudny boss. Więc proponuję wrócić do naszej głównej lokacji i tam się pożegnamy. Albo możemy tutaj w sumie. Co nam szkodzi. Więc przy tym pięknym powiewie toksyn z prawej strony. Okej, przepraszam za kolejne cięcie. Um, a wracając. Więc przy tym pięknym powiewie toksyn z prawej strony um, życzę wam miłego dnia. Jeśli chcecie wspierać mój kanał, to zapraszam do subskrybowania, łapkowania bądź komentowania, cokolwiek chcecie. I cóż, do następnych odcinków i papatki.